Witajcie. Atom i Niemcy to długa historia wzlotów i upadków. Mam nadzieję, że po wyborach w Niemczech, jak już powstanie nowy rząd, mam nadzieję, że Niemcy chociaż częściowo uratują to ze swojej energetyki jądrowej, co jeszcze jest. Bo wracając krótko tu, wskazując na historię, Niemcy byli kiedyś pełni euforii, co chodzi o energetykę atomową i mieli całkiem pokaźny portfel takich elektrowni. Mówimy tu o Niemczech Zachodnich, ale to się skończyło. W późnych latach 70. w Niemczech obudził się mocny ruch oddolny. To jest ważne. Oddolny ruch antyatomowy, który później w latach 80. był także wspierany z zewnątrz, ale narodził się oddolnie w niemieckim społeczeństwie i wtedy okazało się już, że te protesty są tak wielkie, że nie można już było budować następnych takich elektrowni. Ostatnia powstała w 1986 roku w Neckarwestheim. Więc wzloty i upadki w tym sektorze energetycznym. Tak też już w latach 90. pod Schröderem i Fischerem postanowiono, że Niemcy wyjdą z atomu. To się troszeczkę zaczęło wahać pod Merkel, ale po tych wydarzeniach w Fukushimie także Merkel postanowiła, że Niemcy jeszcze szybciej odejdą od atomu i Niemcy w zeszłym kwietniu, to znaczy w kwietniu 2023 roku wygasiły trzy swoje ostatnie, to znaczy te najnowsze, najbardziej zaawansowane, najbezpieczniejsze elektrownie jądrowe, które były odpowiedzialne mniej więcej za 8 do 10% zużycia energii elektrycznej. One mniej więcej tyle produkowały i tej energii, tej stałej, stabilnej, w miarę taniej, tej energii teraz brakuje w systemie, no bo wiatr i słońce to są jednak źródła mniej pewne, mniej stabilne. Neckarwestheim, jedna z tych elektrowni jądrowych. O tej elektrowni była mowa w Bundestagu. Zauważyłam taką wypowiedź polityka z tego regionu, który nawet twierdził, że przeciwnicy tego sektora energetyki nawet mieli już jakieś dziury wiercić tam w tym zakładzie, tak żeby zapobiec ewentualnemu ponownemu uruchomieniu. Trudno mi określić, czy tak naprawdę się stało, bo napisałam zapytanie do tego posła, ale niestety nie dostałam odpowiedzi. Chciałam, aby mi to bliżej wytłumaczył, może podał jakieś inne źródła, które mogłabym sprawdzić.
Dlaczego tak długo o tym mówię? Ponieważ nie wiemy, czy Niemcy przypadkiem jednak nie powrócą do atomu po wyborach i tu pod rządami Friedricha Merza. Friedrich Merz i jego wypowiedzi są tu niejednoznaczne. Wiem, że ci, którzy opowiadają się za atomem, zwracają uwagę na to, że on będzie chciał, że on na pewno wróci. Ja uważam, że nie jest to takie pewne, bo zawsze gdy jego deklaracje, one nigdy nie są takie pełne. To nie jest tak, że on stoi i mówi: ja wrócę do energetyki jądrowej. Taka wypowiedź w tej formie nie padła. To jest CDU, która puszcza takie komunikaty jako partia, nie on jako kandydat, bo Friedrich Merz jest bardzo ostrożny z tymi wypowiedziami. Mówi, że tu muszą pasować wszystkie okoliczności, a to należy sprawdzić, a te elektrownie, które zostały zamknięte, no to nie wiadomo, czy będzie można je w krótkim terminie uruchomić. To jest raczej CDU, która puszcza takie wiadomości. Między innymi pojawiła się taka wiadomość także w Die Bild, że jednym z celów chadecji jest powrót do atomu. Ja nie jestem pewna, czy będzie to możliwe. Chociaż wczoraj taka jaskółka nadziei przyszła z Ameryki. Strona niemiecka, strona rządowa mówiła, że ponieważ nie zakupiono paliwa dla tych elektrowni, bo one działają także na paliwo jądrowe, ponieważ nie zakupiła takiego paliwa, no to już z tego powodu nie będzie można szybko uruchomić, takie coś trwa, mowa była, że nawet rok czy więcej. Ale jak wczoraj amerykańska firma Westinghouse tu Niemcom przekazała, nie ma problemu, oni to mogą w przeciągu pół roku dostarczyć. I elektrownie atomowe w Niemczech, może te ostatnie trzy, które jeszcze nie zostały zdemontowane, nic tam prawdopodobnie, miejmy nadzieję, że nic tam jeszcze tak daleko nie zniszczono. W przypadku tych wcześniej zamkniętych będzie to już trudniejsze, bo tam już po części miały miejsce etapy demontażu. Więc będzie to możliwe, a to jest zagwozdka dla Friedricha Merza, no bo jednak mógł się zawsze zasłaniać tymi argumentami technicznymi, że to nie jest takie łatwe, nie można to zrobić tak szybko, tu trzeba poczekać. No więc Amerykanie utrudnili taką argumentację Friedrichowi Merzowi, tylko on prawdopodobnie tak laweruje z tym i tak gra z tym tematem i chroni się przed jednoznaczną wypowiedzią, bo jeszcze nie wie, z kim wejdzie w koalicję rządową, jakiego koalicjanta będzie potrzebował. Jeśli będą to Zieloni, to należy to wykluczyć. To jest partia, która wywodzi się z ruchu antyatomowego i to jest jeden z ich głównych postulatów. Wątpię, czy będą oni mogli w ogóle taką koalicję stworzyć i potem powrócić do atomu. To będzie moim zdaniem bardzo trudne do przeprowadzenia. Nie jestem też pewna, jak rozkładają się tu głosy w samej SPD. Nie wiem, czy SPD opowie się za takim powrotem i dlatego też, a właściwie najłatwiejszy powrót do atomu będzie z liberałami, z FDP. To będzie najłatwiejsze do zrealizowania, ale sondaże wskazują, że taka koalicja jest mało prawdopodobna, że uzyska ona większość w Bundestagu. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało z Niemcami i atomem, ale jak widać, Amerykanie już wskazują i dają takie sygnały, że pomogą, tylko jak Niemcy będą chcieli powrócić do atomu. Pa, do usłyszenia.